Witam Państwa, Pszczeli Zakątek przy Roztoczu i tutaj pokażę Państwu, że jedną z najważniejszych rzeczy w tym okresie dla pszczół to jest woda. Woda i jeszcze raz woda. I tutaj pokazuję przykład tej takiej bezproblemowej rodziny. No one wykorzystują wszystko. Mogę pokazać na większości. I tutaj te rodziny, które się tak równomiernie rozwijają, no to one biorą wodę z daszków. I tu jest plus styrodurów. Ta woda na tych z tworzyw sztucznych daszkach po prostu dłużej się utrzymuje, bo jak widać na metalowych, to jedna pszczoła jest tylko. O, tam widać jedną pszczołę. I tutaj zbierają sobie wodę i woda, woda, jeszcze raz woda. Głównym takim błędem jest właśnie zostawienie pszczół bez wody. One muszą mieć wodę. Nie stawiamy dużych pojemników, drodzy Państwo, bo choroby. Choroby, choroby, jeszcze raz choroby. Co jakieś 7 dni, no co kilka można, spryskujemy płynem odkażającym. Ten dolny pojemnik, który przytrzymuje wodę. Ona spada na dębowy tutaj dalej, jeżeli jest jej za dużo, na ten dębowy pniak. I też korzystają z niej, bo część wody wsiąka w drewno. Ale mówię, nie wolno zostawić takiej kałuży bezodpływowej, bo wtedy może być problem. No i tak to wygląda. One wody bardzo dużo potrzebują. No i tutaj gdzieś nie zauważyłem, mam w ręku zmniejszenie wlotku pszczołom. Jakoś nie widać rabunków, ale może jeszcze nie jest czas na to. I może inni pszczelarze też dokarmiają swoje pszczoły lub mają pokarm, bo nie odbierają miodu tak do końca, bo nie ma takiej potrzeby. I dlatego mówię, ale dużo pszczół w ubiegłym roku tutaj Jakby rodziny, zmniejszyły się rodziny pszczele. Dzieje się jakieś powody dziwne, niezrozumiałe. Twierdzą, że jakaś nowa odmiana choroby, ale to trudno powiedzieć. Odbudowało się to wszystko, już jest wszystko w porządku, ale każdy mówił, że było dużo rabunków, czyli najprawdopodobniej no coś było nie tak, ale jest fajnie teraz. Pszczoły mają, no nie wiem, pożytku może takiego co do roślin nektarujących może nie być, ale widzę, że bardzo noszą dużo pyłku. O, tutaj zbierają i tutaj pszczoły noszą. Jest to piękny widok, jak ktoś to lubi tak popatrzeć. Delikatny szum. Poranek na pasiece zawsze jest piękny. No i tutaj teraz poprawimy to zmniejszenie w lotku i wstawimy pszczołom. Także u nas nie ma, no, jest zbiornik rzeczny, gdzieś około no, 500 metrów, no może 600, ale pszczoła potrzebuje wody, to dużo wody. I teraz w tym roku może się uda nawet tylko zużyć połowy syropu, co w ubiegłych latach, bo <clears throat> nie odbieramy na pasiece wszystkich miodów. Jednak pszczoła, która sobie to przerobi, też przyzimuje. Może nawet w lepszej formie. Tylko <clears throat> mówię, ten pokarm podajemy już teraz, bo są silne rodziny i ta pszczoła po prostu umrze, nie będzie zimować, a zostanie <clears throat> wykorzystana na przerobienie po prostu tego pokarmu miodowego na następne pokolenie, które będzie zimować w ulu i będzie na wiosnę odtwarzać rodzinę. Także życzę miłego dnia i nie zapominajmy o swoich pszczołach. Trzeba o nie dbać. Pozdrawiam i wszystkiego dobrego.